Mamy rekord świata! Zaczęło to się w sumie od tego, że dobrzy ludzie z Komputronika dali mi challenge. Powiedzieli: Marcel, my ci wyślemy myszkę, a ty masz na niej wyklikać jak najwięcej drag clickiem i się tym wynikiem z nami podzielić. Pomyślałem, czemu nie? No autentycznie nie ma ani jednego powodu, dlaczego mógłbym odmówić. Myszka przyszła, a ja ucieszony, ledwo co nie mdleję, wyciągam myszkę z opakowania i zaczynam drag clickować. A to taki plot twist, że myszka nie drag klikuje. Nawet dwudziestu C P S-ów nie dawałem rady. Więcej o myszce, jak i rekord C P S-ów na niej macie pod koniec filmiku. A każdy wie, że dwadzieścia C P S-ów musi być, bo inaczej mnie bardzo mocno ego boli. dwadzieścia to jest po prostu taka magiczna liczba, którą każdy mówi, że o, dwadzieścia C P S-ów, uuu, ten no. Dobra, obojętne. Ja w rozpaczy przeszukuję cały internet wzdłuż i wszerz za techniką, która pozwoli mi pokonać tą barierę dwudziestu C P S-ów. Yy, główną rekomendacja, którą widziałem, to był drag click, ale no drag click mi na tej myszce tak no trochę bagno wychodził, więc odpada. Scroll click odpada, szczoteczka click dyskwalifikacja, samochód na sterowanie click również odpada z wiadomych powodów. To cokolwiek to jest, to nie potrafię. Jak grom z jasnego nieba przypomniałem sobie o pewnym sposobie, który potocznie jest nazywany A mówiłem, wszystko składa się do kupy, oglądaj dalej. Myk! Przekroczyłem granicę dwudziestu bez żadnego problemu. Max miałem trzydzieści osiem C P S-ów, co jest dobrym wynikiem, ale do zauważenia było to, że myszka ma dosyć wysoki debounce time. Żeby to w skrócie wytłumaczyć, nie zalicza po prostu każdego kliknięcia. A wiecie, jaka myszka ma praktycznie zerowy debounce time? O Jezu, ale robi się ciekawie. Panie i panowie, przedstawiam Bloody A siedemdziesiąt. Myszka, który swój debiut zawdzięcza rosyjskim spoceńcom. Potem została podłapana przez community niemieckich Godbridgerów i została rozprzestrzeniona w Polsce po jej recenzji przez takiego... <laughs> Ja pierdolę. I została rozprzestrzeniona w Polsce po jej recenzji przez jakże przystojnego youtubera Elomor. Jezu, przepraszam. I tu tak naprawdę zaczyna się moja przygoda z próbą pobicia rekordu świata w C P S-ach. Pierwsze co wyświetli mi się ten film, gdzie koleś klika po sto par C P S-ów.
They bugging, bro. Why, bro? Bro. Bro. She made fucking bangs. What the fuck?
Więc no byłem pewny, że to rekord świata. Na swoim Kane'ie sto chyba wyklikałem z pięćdziesiąt C P S-ów, więc no sto a pięćdziesiąt to jest dwa razy więcej. Co ty gadasz, Marc? Serio? No jakby kto normalny klika sto C P S-ów? Taka wskazówka ode mnie. Na pewno nie ja. Ale sobie pomyślałem, że wiesz co, warto spróbować. I wiecie jak mi poszło? Poszło mi dokładnie tak.
Ty no co jest? Przecież słyszę, że klika.
Jak widzicie, byłem zdruzgotany, wręcz zdemolowany. <laughs> Ale no nie będę wam robił łamigłówek i chodziło po prostu o to, że trzeba było przytrzymać sensor albo go zakleić podczas bolt clicka, bo inaczej A siedemdziesiąt po prostu nie zaliczał klików. Więc wiedząc już to, za pierwszym razem pobiłem rekord jakby z tamtego filmiku. I miałem takie, no nie no, to, to nie mógł być rekord chyba, co nie? Co nie? No okazało się, że nie, to nie był rekord. Po krótkim researchu znalazłem typa, co wyklikał trzysta trzydzieści sześć C P S ów. To jest trzysta trzydzieści sześć kliknięć w jedną sekundę. Wiecie, jak wygląda jedna sekunda? O, jeszcze raz, przegapiłeś? Proszę cię, proszę cię bardzo, masz. A mogłem po prostu skończyć tu filmik i się chwalić. Ja pobiłem rekord, uuu, a to taki chuj. I do tego w komentarzu twórca tego filmiku napisał, że jakiś inny typ z Rosji wyklikał ponad czterysta C P S ów. Ale żadnego takiego filmiku na początku nie znalazłem, więc uznajmy, że trzysta trzydzieści sześć C P S ów to rekord świata, okej? Okej. I teraz dopiero tak na serio zaczęła się zabawa. Odpaliłem streama, na którym przez praktycznie parę godzin próbowałem pobić rekord świata. Pozdrawiam wszystkich, co tam byli i zapraszam innych na te streamy, bo podobno są zajebiste. W skrócie, nie udało mi się pobić rekordu świata. Nie udało mi się nawet dwieście wyklikać, co jest trochę bolesne. Wycisnąłem marne sto osiemdziesiąt cztery C P S-y. Ale tak serio, nie, nie myślałem, że kiedykolwiek nazwę sto osiemdziesiąt cztery C P S-y marnymi. Różnie to bywa w życiu. A trzysta trzydzieści sześć C P S-ów w porównaniu do stu osiemdziesięciu czterech, no to lekka różnica jest. No taki trochę śmiech na sali bym powiedział. Dałem sobie spokój na kilka dni, ale coś we mnie tak mówiło, że coś muszę robić źle, no coś muszę robić źle. No po prostu nie ma szans, że koleś ma tą samą myszkę i klika dwa razy więcej C P S-ów, podczas gdy ja daję z siebie wszystko, całe, wszystko daję po prostu, całe serce. No i okazało się, że on wcale nie miał Bloody A siedemdziesiąt, tylko Bloody A sześćdziesiąt, więc tak zwanie zrobiłem jump into conclusions. Aha! W tym leży problem, że on ma Bloody A sześćdziesiąt, a A sześćdziesiąt jest po prostu lepsze do bolt clicka i tyle. Napisałem komentarz pod filmem autora, pytając się, czy moja teoria się zgadza. W skrócie, nie Marcel, nie zgadza się. Do tego koleś podesłał mi linka do tych czterystu jedenastu C P S-ów. Koleś, który miał rekord świata, pobił go na jakiej myszce? <clears throat> Na Bloody A siedemdziesiąt. Więc ta cała teoria z tym, że A sześćdziesiąt jest lepsza do klikania, to no, no tyle z tym nie zostało, nie? Ale nadal miałem takie dziwne uczucie, że oni wiedzą coś, o czym ja nie wiem. Więc znowu wróciłem do tej sekcji komentarzy i zapytałem się, czy Kolo ma jakieś rady lub protipy dla mnie. I Chryste Panie, miał, miał rady. I miał protipy. Bloody A siedemdziesiąt bez taśmy izolacyjnej jest po prostu beznadziejna. Moja cała myszka jest praktycznie zaklejona izolatką, więc no. <laughs> Przyciski, żeby się lepiej drag-klikowało.
Ślizgacze, żeby się myszka tak nie przesuwała. I teraz chyba najważniejsze miejsce, gdzie zakleiłem myszkę. Słuchajcie uważnie, bo nigdzie indziej tego protipa nie słyszałem. Dobra, bierzemy taśmę. Składamy ją w kostkę i dajemy między przyciski. To, <laughs> to jest tak głupie, ale tak przydatne. Mówię wam, taśma to najlepszy przyjaciel, jeżeli chodzi po prostu o C P S-y. Ej, teraz chciałbym, żebyście poświęcili chwilkę i zajrzeli do opisu, w którym macie linka do filmiku tego typa, co dał mi tego protipa. Tylko dzięki niemu udało mi się pobić ten rekord. Be- bez niego po prostu nie dałbym rady, więc naprawdę pokażcie mu trochę polskiej miłości, dajcie mu lajka czy coś. Mówię to tylko dlatego, bo jestem bardzo wdzięczny za to, że mi to powiedział. Nagle zacząłem klikać po dwieście parę kompletnie bez problemu i z dumą mogę powiedzieć, że serio szło mi coraz lepiej. Podczas całego filmiku miałem kilka celi, których chciałem dokonać. Na początku było to dwieście C P S ów, co zaliczyłem. Potem było trzysta, co również mi się udało. Następnym celem było pobić tego kolesia, co wyklikał trzysta trzydzieści C P S, bo wtedy tak teoretycznie byłbym drugi na świecie. No, udało się po kilku próbach. Kilku próbach. Szczerze, to jak bolt klikowałem z taśmą między przyciskami, miałem tak jakby wrażenie, jakbym po prostu cheatował, bo tak łatwo to było. Dobra, ale odejdźmy już od myszki i powiedzmy trochę o powierzchniach, bo to też jest bardzo ważne. Zacząłem bolt klikować na taśmie izolacyjnej, bo to jest no taki standard już po prostu w tym świecie. Potem przyszedłem na taśmę malarską, a skończyło się na tym, że wyciągnąłem półkę z mojej szafy, bo widziałem, że koleś, co wyklikał czterysta, <laughs> bolt klikował na zwykłym biurku bez żadnej taśmy, a moje biurko ma taką teksturę drewna, na której się po prostu nie da bolt klikować, więc popatrzyłem na szafę, w której były półki, które miały po prostu podobną teksturę do biurka tego typa, więc <laughs> wykręciłem je.
A ja wolę moją mamę. A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak.
Teraz autentycznie nie mam półki w szafie. Gdybym miał robić ranking tekstur, na których mi się dobrze bolt klikowało, to na pierwszym miejscu byłaby ta półka, najlepiej się na niej drag klikowało, na drugim taśma malarska, a na trzecim taśma izolacyjna. Na live spytałem się was, jaki jest rekord Polski, bo zdawałem sobie sprawę, że raczej rekord świata nie pobiję, ale przynajmniej rekord Polski mogę mieć w kieszeni, nie? Kilka osób z czatu napisało, że trzysta sześćdziesiąt C P S ów, ale tak szczerze to nie wiem, czy trollowaliście, czy nie, ale ja się nie znam na żartach i wziąłem tą liczbę całkiem poważnie, więc jeżeli kłamaliście, no to chuj wam w dupę. No tak już byłem pewny, że to jest tylko jakby kwestia czasu, aż pobiję ten rekord. No i potem próbowałem cały dzień i mi się nie udało. <laughs> Kilka razy zbliżyłem się do tych trzystu sześćdziesięciu, ale nieraz mi się nie udało trzystu sześćdziesięciu wbić. Więc znowu przestałem na dwa dni. Nazwa filmiku top dwa w Polsce w C P S mi tak trochę nie pasowała, więc postanowiłem wrócić i jeszcze raz spróbować.
czterysta! Dokładnie czterysta pięć. Miałem zamiar pobić rekord Polski, a prawie pobiłem rekord świata. Wiedziałem, że nie dam sobie spokoju, jeżeli go nie pobiję. Teraz już nie było odwrotu.
trzysta dziewięćdziesiąt, kurwa, prawie czterysta.
Dawaj! O! Nie, powiedz mi, powiedz mi, że to nie było czterysta jedenaście. Panie i panowie. O, przepraszam, przepraszam. Jeszcze raz. Panie i panowie. Wiecie, co mamy? Mamy rekord świata! Ale jak głupi byłem. Zastanawiacie się pewnie, co jest grane i czemu jestem dumny z siebie, podczas gdy wyklikałem czterysta dwadzieścia cztery, a nie czterysta osiemdziesiąt jeden, które są napisane w tytule. Wiecie, ja chillera, Utopia, Sahara, montuję sobie film i screenshotuję komentarze do filmiku i widzę to. Okazało się, że tak długo czekałem z wypuszczeniem mojego filmiku, że aż ktoś pobił znowu rekord świata, więc <laughs> moje czterysta osiemnaście C P S-ów już nie są rekordem świata, co oznacza, że muszę się wziąć w garść i to znowu kurwa pobić. Dlaczego jestem taki leniwy? Ja nie wiem. Dlaczego mi się to zawsze dzieje? Ja już tą szafkę przykręciłem z powrotem do tego, <laughs> do szafy. <laughs> Eee, dlaczego? Dobra, chuj, pobijam to.
To jest trap, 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 chuj w to czy skumasz czy nie. Tu nie tęskni się za dupą, a za psychiką i snem. Nowa fala, nowy mecz, nowa fala, nowy mecz. Nowa fala, toxic hell, nowa fala, chuj ci w łeb. Robiłem tylko jedną sukę, ale to dziesięć na dziesięć. Boli mnie chuj bardzo mocno, bo zrobiłem polską scenę. Moja muza nie dla mas, moja muza to podziemie. Moi ludzie to jest gang, Penthouse nie zaprasza ścierek. Jest
O kurwa. czterysta siedemdziesiąt było. Raz, raz.
czterysta osiemdziesiąt jeden. To jest nowy rekord świata w bolt clicku. Tym razem tak na serio, serio. Dupa mnie trochę pieczy, bo nie dobiłem pięciuset, ale mam dla was niespodziankę. Ja nie dałem rady, ale kto powiedział, że ty nie dasz rady? Specjalnie z Discordem Axoltów zrobiliśmy kanał, na którym możecie wysyłać swoje próby pobicia rekordu, za co na pewno będą jakieś nagrody. Link macie w opisie. Teraz zrobię krótką recenzję myszki, którą wysłali mi mili panowie z kanału dla graczy i pokażę swój rekord C P S-ów drag clicka. A i link do ich kanału, jak i filmiku macie w opisie. Strzała! Witam wszystkich serdecznie, przed sobą mam myszkę SteelSeries Prime Plus i powiem wam, czy jeżeli szukacie myszki do Minecrafta, <laughs> czy się opłaca ją kupić. Mi ogólnie ją przysłali mili panowie z kanału dla graczy i mówili, żebym wyklikał um, tam... <laughs> Ile oni tam powiedzieli C P S-ów?
I co, ile, ile C P S-ów? sto wykręci?
Nie no, to jest miliard.
No, wydaje mi się, <laughs> że to będzie trochę niemożliwe. Dobra, myszka jak myszka, jedyne co jest takie super dziwne w niej, to są, to są w sumie dwie rzeczy. Pierwsze to jest takie coś, że ma ekran. Widzicie? Ma tam ekran, mogę sobie zmieniać. I ma jakieś takie magnetyczne switche, które SteelSeries zrobił, nie, nie wiem w sumie po co, coś tam dają, nie? Jakieś, w czymś są tam lepsze. Ale jak wiemy, do Minecrafta nadają się tylko myszki z zepsutymi switchami, więc to, że ten switch jest <laughs> dopracowany, to jest taki trochę, no taka trochę przeszkoda, nie? Myszka zaskakująco double klikuje. Ma strasznie dziwnie wyprofilowane przyciski, także tutaj na tym butterfly'a zrobić, to to graniczy z cudem. To jitter clicka można, ale jak mam Kyrusa Model D, no to tutaj jitter click to jest coś pięknego. No tutaj no to takie... Yy... Przepraszam. Spróbuję wyklikać te <laughs> sto C P S-ów, ale tak naprawdę jak pójdzie, no to mm, nie wiem. No chciałbym dużo wyklikać, ale naprawdę te switche są takie dziwne, że jak lekko klikam, tak żeby właśnie było dużo C P S-ów, to mi bardzo mało zalicza, ale jak tak klikam z całej siły, to do dwudziestu można dobić, nie? Ale to, to tak zależy od szczęścia, tu nie ma żadnego skilla przy tym. Próbowałem się trochę za kamerą i no, nic z tego nie wycisnę. Rekord C P S-ów to było dwadzieścia jeden. O, dwadzieścia jeden. Chcieli dobrze, ale no przesłali mi myszkę, która y, ma za dobre switche, żeby zaliczała dużo. Więc no jeszcze raz dzięki za myszkę i w sumie za klawiaturę, bo tą klawiaturę też mi przysłali. E, dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się ten koncept spodobał. Jeżeli mam pobić jakieś inne rekordy świata, no to piszcie w komentarzach jakie, a ja postaram się je pobić, chociaż jestem bardzo w małej ilości rzeczach dobry, więc... No ale jeżeli rekord świata nie zasługuje na łapkę, to naprawdę nie wiem, co zasługuje. Ej, nie zapomnij dać suba, bo jesteśmy już praktycznie przy pięćdziesięciu tysiącach. Trzymajcie się. Elo.
Z ciebie nie bądź dziewczyno, jak wino uderzasz do głowy. Aniele, tak wiele dla ciebie bym zrobił. Podryw to dobry pomysł na wieczór. Mój zapach, twój zapach unosi się w powietrzu. Dziewczyno.